Cześć, siemanko, witam Was wszystkich w, kolejnych odci- w kolejnym odcinku. E, Jesteśmy właśnie w Castoramie. Dzisiaj będzie w ogóle odcinek o łazience, o, projek- o projekcie łazienki, ale jako że jesteśmy w Castoramie, bo tutaj robiliśmy projekt, to pokażemy Wam, e, jakie płytki sobie wybraliśmy. I teraz zobaczcie. Te tutaj takie. E, Te będą właśnie na ściany. Z takim wzorkiem sto dwadzieścia osiem złotych za metr. I jeszcze Wam teraz pokażę, które będą na podłogę. To będą te czarne, sto trzydzieści osiem złotych za metr. Czarny z białym, e, będzie, czarny z białym będzie się moim zdaniem ładnie komponował. E, tak sobie wzięliśmy, przykładaliśmy jedną płytkę do drugiej, żeby zobaczyć, jak to się będzie komponować. No i po prostu idziemy zamówić te płytki, bo byliśmy w paru sklepach, szukaliśmy, myśleliśmy, że może coś tańszego znajdziemy, a podobnego, ale w końcu zdecydujemy się na te i idziemy zamawiać te płytki. Ok, słuchajcie, jesteśmy już na budowie. E, zaraz Wam pokażę ten projekt łazienki. Tutaj płytki już e, zakupione. Na razie tylko te białe odebrałem, bo niestety na te czarne trzeba będzie poczekać około tygodnia, bo nie było ich na sklepie. Zresztą tam e, nawet jak pokazywałem Wam je w tej Castoramie, no to mogliście zobaczyć, że e, był taki znaczek, e, widniała, kartę, e, widniała po prostu e, kartka z informacją, że towar jest na zamówienie. I po prostu muszą ze sklepu z Zamościa, kto nie wie, kto nie jest z Lubelskiego, no to Zamość leży dosyć blisko Lublina. Muszą ściągnąć te płytki po prostu z Zamościa, które będą na podłogę. To są te czarne płytki. Zaledwie cztery opakowania ich potrzebuję, więc niedużo, no ale trzeba zaczekać. Co z takich rzeczy? A tutaj możecie sobie zobaczyć odpływ liniowy jeszcze kupiłem od razu wczoraj, też w Castoramie. Pięć stówek taki odpływ liniowy, to jest w czarnym macie.
No i ten odpływ oczywiście tutaj będzie zamontowany. Tutaj dojechało ogólnie trochę sprzętu, bo profili brakowało, ale już mamy profile na całe to poddasze, które jest robione, które widzieliście w poprzednich odcinkach. Tutaj płyty, karton gips też już, że tak powiem, w całości są zakupione, więc praktycznie materiał na całe poddasze jest. Myślałem, że w ogóle wcześniej był, ale się okazało, że trzeba było dokupić. No dobra, ale o poddaszu to Wam powiem w następnym odcinku, pokażę Wam postępy. A póki co skupmy się na tej łazience i na projekcie łazienki. Ja tutaj sobie wydrukowałem parę takich wizualizacji, z tym, że <clears throat> tutaj te kolory nie oddają tego tak, jak to będzie w rzeczywistości. No i też pewnie wina drukarki. Ja rzadko coś w kolorze drukuję. Jeżeli coś, no to raczej jakieś dokumenty, które zazwyczaj są czarno-białe i te tusze już mogą być stare. I dlatego tak to zwyczajnie nie będzie oddawać jeden do jednego, ale na samym końcu filmu dam Wam zdjęcia po prostu, które mam na komputerze, na laptopie i tam już tak właściwie te kolory są wyraziste, więc na końcu filmu będą znajdowały się zdjęcia z komputera, no, dzięki którym już lepiej zobaczycie tą łazienkę. No dobra, no to idziemy, tutaj macie, w ogóle może pokażę to do kamery, tak żeby było w miarę dobrze widać tą łazienkę z góry. Tak naprawdę to jeszcze przydałaby mi się jedna ręka, więc ja chyba po prostu położę ten projekt na podłodze, tą wizualizację. No i tak, tutaj widzicie, to jest e, to okno. E, tutaj kabina e, z zestawem prysznicowym, z baterią prysznicową. Nie wiem, jeszcze zastanawiam się tutaj w ogóle, no ta kabina będzie tak jak jest ten spadek. I dodatkowo tutaj widzicie tą część, to jest też szyba, za chwilę pokażę Wam kolejne wizualizacje. Takie przymknięcie, ona może się otwierać i zamykać na zawiasie po prostu jest tutaj taka. Eee... I coś miałem powiedzieć, że coś się zastanawiamy. Aha, jeżeli chodzi o ten zestaw prysznicowy, baterię, no to jeszcze zastanawiamy się nad zestawem podtynkowym. Chociaż na przykład moja żona mówi, że ona by zostawiła tak jak jest.
Z kumplem gadałem tym, którym będzie robił tą łazienkę, on też robi właśnie to poddasze. Mówił mi, że żeby baterie na przykład, czy zestawy takie podtynkowe, czy też natynkowe, no to po prostu mi powiedział, że bardzo dobre rzeczy produkuje firma Omnires. Nie wiem, czy to się tak czyta. Pisze się na pewno Omnires. Nie wiem, jaka to jest produkcja, ale polecał, mówił, że to oni robią dobre rzeczy. No i co się okazało w projekcie w kosztorysie, tutaj ta bateria, która idzie do umywalki i ta bateria prysznicowa to jest właśnie tej firmy, tylko tutaj ta tak zwana słuchawka z zestawem to jest jakiejś innej firmy, więc prawdopodobnie na Allegro będę też szukał, żeby to już było wszystko z jednej firmy, z tej Omnires. Możecie napisać w komentarzach, jakiej wy macie firmy baterię i czy to po prostu, czy jesteście zadowoleni, czy nie. Bo on na przykład mówił, że z tymi Omniresami tak zwanymi, z tą firmą, z bateriami tej firmy nic się nie dzieje. Eee, gdzieś tam kolor nie blaknie po jakimś czasie albo po prostu się nie wyciera, że wszystko to działa tak, jak być powinno, więc e, ja już będę chciał po prostu kupić baterię tej firmy. E, Dobra, tutaj tak, grzejnik. I akurat mój prawdopodobnie będzie mniejszy, no bo ten grzejnik to jest generalnie na tej ścianie. Kurczę, tu jest mało miejsca właśnie, żeby to Wam dobrze pokazać. Tutaj jak będzie ta kabina, tak, prysznicowa, no to grzejnik ma być tutaj, według projektu. Ale ja się zastanawiam, czy nie dać go tutaj na tej ścianie, takiego bardzo wąskiego. Nawet ten kolega mówił, że trzydzieści pięć trzydzieści centymetrów szerokości, żeby miał. No bo to musi być grzejnik na prąd. Na przykład w Castoramie, jak robili ten projekt, no to nie mieli takich wąskich grzejników, dlatego po prostu ona dała go na tej ścianie. No ale tutaj nie wiem, czy ta woda gdzieś się nie będzie z tego prysznica gdzieś na ten grzejnik dostawała. Tutaj jest gniazdko, to jeszcze na tym etapie można to gniazdko przenieść, póki nie ma płytek, więc to jest też jeszcze do zastanowienia się, czy ten grzejnik będzie finalnie na tej ścianie, czy na tej, bo na pewno taki grzejnik na prąd ja chcę, żeby był. Wszędzie jest ogrzewanie podłogowe, taki grzejnik chociażby mm, do suszenia ręczników. Dlaczego nie chciałem, żeby taki grzejnik był połączony z podłogówką? Bo wtedy moim zdaniem jest nieefektywny, zwyczajnie nie uzyskuje e, takiej temperatury, jak być powinna. Bo niektórzy robią bezpośrednio te grzejniki, e, podłączają do podłogówki, ale z tego, co się orientuję, to też e, słuchajcie, Trzeba pewne kombinacje zastosować i generalnie nie jest to opłacalne pod względem finansowym. Lepiej już taki kupić grzejnik na prąd. Po prostu potem kupić to urządzenie, które wiecie, włącza i wyłącza taki grzejnik na jakiś określony czas. Nie pamiętam, jak to się w tej chwili nazywa. I yy, pewnie taki grzejnik jest potem w yy, użytkowaniu droższy, no bo pobiera prąd, yy, a tak po prostu zasilanie by było z podłogówki, ale ja, my się zdecydowaliśmy właśnie na takie grzejniki na prąd, zarówno w tej łazience taki będzie i w łazience na górze. E, Okej. Generalnie tak, tutaj na tym oknie, które tutaj widzicie, no to będzie żaluzja drewniana. E, tutaj e, jak widać szafka z umywalką, lustro i lampka nad tym lustrem. I to generalnie będzie tutaj, koło tej toalety. Czyli tutaj macie przyłącze, tutaj będzie szafka z umywalką i, i z tą baterią, nad tą szafką lustro i tutaj oświetlenie, które jest pokazane właśnie tutaj w tym projekcie. No i co? I tutaj mamy toaletę i szafkę jeszcze nad tą toaletą, jakąś taką na kosmetyki. E, tutaj jak widzicie stelaż już jest pod tą toaletę. E, został zamontowany w momencie, gdy była robiona hydraulika, więc stelaż już mam. E, jak były posadzki wylewane, to już wszystko jest ładnie zalane, więc wystarczy zrobić zabudowę. Yy, misę tylko trzeba kupić. Tak to się nazywa? Misa? Yy, no właśnie, ja jestem raczej słaby w nazewnictwie fachowym takich rzeczy. Yy, po prostu nie zapamiętuję tego dobrze, więc potem mi brakuje słów i brakuje tych nazw. <clears throat> A kosztorysy nawet przy sobie szczerze powiem nie mam, żeby zobaczyć, jak to się fachowo nazywa, ale chyba tak, chyba misa na to mówią. Dobra, tu jest dość mało przestrzeni, jeżeli chodzi o montaż tej misy do drzwi, więc musi być w miarę ta misa krótka. Chyba ta, z tego co się orientuję, ma czterdzieści osiem centymetrów. Jeszcze jedna rzecz, razem z tym stelażem dodawali do kompletu przycisk, który jest w kolorze chromu, a ja tutaj wszędzie baterie, czy ten właśnie odpływ liniowy, te wszystkie baterie, czy zestawy prysznicowe, sama kabina, wszystko będzie utrzymane w czarnym macie.
No i z tego względu właśnie będę musiał przemalować, jako że jestem lakiernikiem samochodowym, także nie jest to dla mnie żaden problem. Ten przycisk muszę też przemalować z chromu na czarny mat. No i tak. Dobra, tutaj jeszcze jest w projekcie taki, słuchajcie, ala parapet, drewienko. Znaczy z, drze- z drewna, tak? Taki z blatu. Ona nam tutaj zaproponowała, ale ja stwierdziłem, że chyba nie będziemy się bawić w to, tylko po prostu domówię yy, parapet zwykły, taki jak mamy tutaj. A, zaraz Wam zresztą pokażę ten parapet, bo w kotłowni już jest zamontowany. Yy, nie zamawiałem, bo, myśl, bo była inna koncepcja. Zaraz Wam też o niej opowiem. Pokażę Wam tylko ten parapet. Yy, parapet wygląda tak, więc będzie pasował do tych płytek, yy, które pójdą na ścianę, bo też jest utrzymany w kolorze białym. I dlaczego ta koncepcja się właśnie zmieniła? Bo zobaczcie, tutaj ten kawałek, który teraz pokazuję e, palcami, czyli to jest ten kawałek tutaj przy oknie, on będzie pomalowany czarną farbą, czyli w tym miejscu nie będzie płytek e, tych na ścianie, tylko po prostu będzie czarna farba, żeby to jakoś współgrało. No i w tym momencie tutaj ten biały parapet będzie do tego wszystkiego kolorystycznie pasował, czyli tak naprawdę ta łazienka będzie utrzymana w trzech kolorach. Biały, jeżeli chodzi o płytki, tutaj umywalka, misa, czarny, jeżeli chodzi o płytki te podłogowe. Tutaj będzie, tak jak pokazywałem przed chwilą, czarna ta część pomalowana farbą. No, armatura cała, grzejnik, znaczy armatura, nie armatura, tylko baterie, grzejnik, tutaj kabina. Właściwie to nie jest kabina, tylko szyba do tego prysznica walk-in. No, lampka, to będzie czarne i jeszcze będzie drze, znaczy no, dodatki z drewna, kolor dąb. Tutaj na przykład ta szafka, na której znajduje się umywalka, tutaj ta żaluzja drewniana, no i ta szafka też będzie drewniana, więc takie trzy kolory. W ogóle to też ta szafka właśnie ma być nad tą toaletą.
W sensie nad y, tą ubikacją. I też się zastanawialiśmy z żoną, czy tą szafkę tutaj robić, ale moim zdaniem przyda się ona. Szafek nigdy nie jest zbyt wiele, zawsze trzeba coś chować i, i ja bym wolał, żeby na przykład nie stało nic na, na widoku, tylko w miarę możliwości wolę, jak jest wszystko schowane. E, Okej. Okay. No co jeszcze tutaj mogę powiedzieć? Wszędzie będą, e, oprócz tego miejsca przy oknie, no to wszędzie do samego sufitu będą te płytki białe, które już sobie tam leżą i czekają. E, dobra, tutaj mam jeszcze inne wi- wizualizacje, które Wam zaraz pokażę, jak to wygląda. I tak, tutaj właśnie widzicie sobie e, od przodu, czyli tą dokładnie ścianę z oknem. E, tak to wygląda. Ja tak jak, jak powiedziałem, e, te zdjęcia z tymi wizualizacjami jeszcze na koniec filmu Wam pokażę. To jest to samo ujęcie, tylko że pionowo. I jeszcze mam e, generalnie ujęcie z jednej ściany, czyli z tej ściany. I to będzie wyglądało mniej więcej tak. Tutaj e, prawdopodobnie zabudowa pójdzie aż do samej ściany, bo nie ma zostawiać sensu takiej mikro tutaj szczeliny, więc zabudujemy ten stelaż aż do samej ściany, tak jak jest to pokazane na projekcie. No i tyle. Tak naprawdę e, tutaj zostanie nam e, dobrać tylko jakieś oświetlenie tutaj na górę, e, jakąś lampę i wentylacja to jest właśnie ten kabel, który tutaj idzie, bo nie wiedzieliśmy, gdzie będzie wentylacja, dlatego jest taki długi zostawiony. Wentylacja będzie tutaj i będzie sobie szła do tej dziury, do komina tam. Oczywiście tutaj też to będzie wtedy zabudowane. No i tak właśnie wygląda projekt tej łazienki. Nic nadzwyczajnego, słuchajcie. To to nie jest, ale też ceny wszystkiego, no to naprawdę można się zdziwić, można dostać szoku. Bo słuchajcie, ta łazieneczka to jest naprawdę malutka łazienka, malutkie pomieszczenie, trzy i pół metra kwadratowego tak naprawdę.
I teraz tak, nie mam tego kosztorysu, ale też Wam wrzucę na koniec. Na przykład same te białe płytki, które tutaj widzicie, szesnaście opakowań tych płytek, w jednym opakowaniu jest cztery sztuki, kosztuje, kosztowało mnie prawie trzy tysiące złotych za same płytki. Tak jak mówiłem, odpływ liniowy chyba czterysta osiemdziesiąt osiem złotych dokładnie z Castoramy. Cały projekt też robiliśmy w Castoramie, kosztował dwieście złotych, ale teraz jak e, zrobiliśmy zakupy, jak się zrobi ogólnie zakupy za minimum dwa i pół tysiąca złotych, no to z powrotem Wam przelewają pieniądze za ten projekt na konto, czyli jest on, jeżeli za dwa i pół tysiąca kupicie u nich towaru z kosztorysu z tego projektu, no to jest on wtedy za darmo. Eee, Okej. No i co jeszcze chciałem powiedzieć? Eee, w kosztorysie za wszystkie rzeczy do tej łazienki, właściwie to nie za wszystkie, bo na przykład odpływ liniowy nie jest w tym kosztorysie uwzględniony, a kosztował pięćset złotych. Ten parapet nie jest uwzględniony, też nie wiem, ile będzie kosztował. Nie wiem, dlaczego też tej rolety, yy, rolety, żaluzji drewnianej też nie ma w tej kosztorysie, a też pewnie parę złotych będzie kosztował. Yy, Ja pisałem maila do tej projektantki i ona mi powiedziała, że nie ma problemu, żebym sobie wybrał, yy, jaka, jakie żaluzje, jaki odpływ liniowy i ona mi do tego po prostu kosztorysu może to dodać, ale stwierdziłem, że to nie ma sensu, no bo tak właściwie to ja sobie to wybiorę na miejscu i nie muszę już tego wrzucać do kosztorysu. Powiem Wam tylko, że... A, chyba Wam już mówiłem, no dziesięć tysięcy złotych sam materiał na zrobienie tej łazienki, plus, tak jak mówię, jeszcze parę rzeczy dojdzie, gładź, farba, bo tutaj tą ścianę będzie trzeba e, zrobić gładzią, ponieważ ta łazienka, jeżeli chodzi o tynki, no to była robiona typowo pod płytki cała. Oprócz sufitu oczywiście. Dlatego tutaj w tym miejscu, gdzie będzie malowana, trzeba zrobić gładź. No wiadomo, e, hydroizolację trzeba będzie do tego doliczyć, będzie trzeba doliczyć klej, będzie e, do klejenia płytek, <clears throat> będzie trzeba doliczyć fugę i pewnie jeszcze sto różnych rzeczy po drodze. Więc ja myślę, że realnie wraz z robocizną to koszt zrobienia takiej łazienki może się zakręcić w okolicach dwudziestu tysięcy złotych za trzy i pół metra kwadratowe małej łazienecz-, łazieneczki. Takie, słuchajcie, są ceny w dzisiejszych czasach i takie są koszty. E, ciekawe, ile ta łazienka na górze mnie będzie kosztować.
Póki co w planach jest zrobienie tylko tej łazienki, a tamta na górze, no to już e, za jakiś czas, o tutaj jest w miarę ciemno, e, to już za jakiś czas. Dlatego, że najpierw chciałbym się zająć kostką, chciałbym się zająć no, wszystkim na zewnątrz, kostka, ogrodzenie, ogród, a dopiero potem na górze tak naprawdę zostanie mi do zrobienia łazienka, położenie paneli i góra też właściwie będzie skończona, ale to już potem. Priorytet wprowadzka do tego domu, zrobienie łazienki, kuchni, yy, zrobienie tych schodów, bo teraz yy, zrobimy łazienkę, potem zrobimy sobie yy, kuchnię i dopiero, yy, no kuchnię oczywiście tutaj będzie kuchnia, ale teraz jest to zagracone. I dopiero potem yy, zrobimy schody. Wiadomo, pomalować jeszcze będzie trzeba przed tym wszystkim. Wezmę sobie tydzień urlopu, żeby to wszystko zagruntować, pomalować od razu yy, górę razem z dołem. Będę chciał to zrobić po prostu na raz. No i co? I jakieś, wiadomo, pierdoły typu gniazdka, oświetlenie, żeby było na czym spać i się wprowadzamy. Myślę, że połowa roku, czyli grudzień, jest, najba- jest realny. Miało być, miała być wprowadzka początkowo w grudniu, no ale jak widzicie, nie udało się, bo już mamy styczeń, więc teraz chciałbym, żeby gdzieś w okolicach czerwca po prostu się już móc tu wprowadzić. Dobra, to na tyle chyba wszystko powiedziałem, co chciałem odnośnie tej e, łazienki, odnośnie tego projektu tej łazienki. Będzie tutaj fachowiec, mój kumpel działał, to pewnie jakieś relacje e, Wam będę dawał na YouTube'a. No i oczywiście e, po zrobieniu tej łazienki powiem Wam, jaki był całkowity koszt zrobienia malutkiej łazienki trzy i pół metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Dobra, to na tyle, słuchajcie, nie przedłużajmy. Trzymajcie się, zdrówka wszystkim jak zwykle życzę. Hej, trzymajcie się, na razie, cześć.